Rozmawiamy z prezesem Nadwiślańskiej Agencji Turystycznej, panem Piotrem Wilchelmem. Jak pan ocenia zawody o Puchar Prezesa Kompanii Węglowej?
No, cieszymy się, że dopisało nam tyle e, załóg, dopisało tylu zawodników. E, organizujemy już po raz kolejny te zawody, jest, jest już to teraz przygotowywane prze, na, przez nas bardzo w sposób e, już e, z wieloletnim doświadczeniem dobrze. E, no dzisiejsze warunki śniegowe są e, dosyć trudne, śnieg jest ciężki i wolny, ale trasa jest bezpiecznie ustawiona i myślę, że wszystkie wszyscy zawodnicy, przede wszystkim dzieci, bezpiecznie przez tą trasę zjadą. A oczywiście najlepsi pokażą, co potrafią i tutaj liczymy też na dobrych zawodników.
Dla górników to i ich rodzin to świetna zabawa, relaks, a chyba o to chodzi, o zabawę i, re, i relaks.
Tak, oczywiście rywalizacja sportowa ważna, ale tutaj celem naszym jest głównie popularyzacja ruchu na świeżym powietrzu, popularyzacja, popularyzacja narciarstwa, dobra zabawa, integracja załóg górniczych. To jest nasz główny cel i myślę, że, że jak tutaj widzimy te hałasy kibicujących rodzin i załóg, to chyba to, to powiedziałem, jest, jest, się sprawdza.
Pan prezes też startuje, ale poza konkurencją, rozumiem.
Tak, nasza, nasza firma nie wystawia zawodników, u nas jest bardzo wielu dobrych narciarzy i jako organizatorzy myślimy, że tak jest lepiej, że, że wyłączamy się z tych zawodów. Ja wystartowałem sobie jako Vorlaufer, mam niezły czas, tyle powiem.
Ten Vorlaufer chyba wygra swoją grupę wiekową.
Nie wiem, <laughs> chciałbym, ale to sobie po cichu będę o tym, o tym sam wiedział.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.